Partnerem programu Rozmowy Terapeutyczne jest nauczyciel.tv, platforma dla nauczycieli, pedagogów, psychologów i innych specjalistów. Znajdziesz tam certyfikowane kursy i szkolenia stworzone przez doświadczonych praktyków, które zwiększą Twoje kompetencje i przyspieszą awans zawodowy.
Na pewno jeżeli chcemy określić granice i przestrzegać tych granic, to warto jest mówić o konkretnych zachowaniach, a nie o postawach. Na przykład chlapanie wodą brudzi lustro, zamiast nie doceniasz mojej pracy i ciągle bałaganisz.
Jeżeli sami byliśmy wychowani w jakimś systemie, chociażby na przykład bardzo takim surowym, no to możemy w ogóle bać się stawiania granic, bo nam właściwie każda granica będzie kojarzyła się z tym surowym takim systemem, w którym my byliśmy. Więc już możemy w ogóle zrezygnować z tych granic, bo chcemy, żeby nasze dzieci miały dużo większą swobodę, ale czasami ta swoboda jest za duża. Drodzy Państwo, dzisiaj o granicach będziemy mówić razem z Anią. Trochę to w nawiązaniu też do naszego poprzedniego odcinka, bo tam mówiliśmy o czynnikach chroniących. Jednym z czynników chroniących jednak są takie spójne i wyraźne granice w rodzinie. Dziecko potrzebuje granic, żeby się czuć bezpieczniej, żeby wiedzieć w ramach jakich granic może się poruszać. Ja bardzo lubię rozmawiać z dziećmi o granicach, podając przykład albo opowiadając o tym, po co są granice, jeżeli chodzi o państwo, co się dzieje, jeżeli ktoś te granice przekroczy nielegalnie, albo co by się stało z państwem, wspólnie z dziećmi zastanawiam się, co by się stało z państwem, które by nagle z tych swoich granic zrezygnowało. Ale też bardzo lubię drugą też taką, może nie tyle przypowieść, ale lubię rozmawiać z dziećmi, podając przykład, co by się wydarzyło, gdyby nie było na przykład znaków drogowych, gdyby nie było granic miejscowości, co by się takiego działo, szczególnie w dużych miastach, gdyby nagle pewnego rodzaju instrukcje i też granice, w ramach jakich się zachowujemy, nagle by były zniesione. Więc to też pokazuje dzieciom, że granice są ważne. No i żeby do tych granic też podchodzić z takim podejściem, że one jednak dają nam poczucie bezpieczeństwa. No i co? No dziecko potrzebuje granic, potrzebuje miłości. I jak to zrównoważyć?
Myślę sobie, że w ogóle o wychowaniu dzieci powinniśmy myśleć tak właśnie dwuosiowo, że z jednej strony niezbędnym czynnikiem do wychowania dzieci jest miłość, czyli taka bezwarunkowa akceptacja dziecka. Nie mówimy tu o zachowaniu dziecka, tylko o dziecku. A z drugiej strony, taką drugą osią tego wychowania są właśnie granice, czyli coś, co daje poczucie struktury i bezpieczeństwa. I tylko w takim połączeniu tych dwóch czynników jesteśmy w stanie dać dziecku właśnie bezpieczne środowisko rozwoju. Bo kiedy dziecko ma tylko miłość, tylko jakby takie emocje, które przelewamy na to dziecko, taką naszą otwartość, to mimo tego, że to są oczywiście bardzo pozytywne rzeczy, jednak może czuć się zagubione. Dziecko uczy się tego świata i kiedy nie ma takich wytyczonych dróg, nie ma tych znaków drogowych, o których mówisz, nie będzie wiedziało, w którą stronę iść.
Mi bardzo się podoba twoja przypowieść o stróżu, który, czy tam dozorcy, który pilnuje, czy w budynku jest bezpiecznie, czy nikt się tam nie włamał. To zawsze proszę, żebyś <laughs> opowiadała tą przypowieść, bo ona jest bardzo, bardzo też fajna, po co są te granice i też dlaczego dzieci próbują, bo to właściwie chodzi o to, że dlaczego dzieci próbują te granice przekraczać, dlaczego testują nas czasami, czy mogą się gdzieś tam poruszyć dalej, nie?
Tak, to jest takie, myślę, też budujące dla rodziców, kiedy usłyszą, że tak jak dozorca, czy właśnie stróż w budynku, kiedy ma nocną zmianę, to żeby być pewnym, że budynek jest bezpieczny, to ten budynek obchodzi i naciska na wszystkie klamki, żeby się upewnić, że te drzwi są zamknięte. Czyli on nie naciska na te drzwi po to, żeby je otworzyć, tylko po to, żeby mieć pewność, że ta granica jest. I tak właśnie działają dzieci, które potrzebują tego poczucia bezpieczeństwa i one na te nasze granice, w sensie na te, które my wyznaczamy, będą naciskały.
Będą naciskać jak stróż na klamki.
Tak, i właśnie one naciskają na te granice nie po to, żebyśmy my te granice przerwali i odpuścili, tylko po to, żeby one upewniły się, że są bezpieczne, że jest coś dookoła nich, co ich dorosły opiekun wyznaczył i co daje im ramy do funkcjonowania. Tak, ja też lubię bardzo tą przypowieść, myślę, że ona jest taka bardzo obrazująca i właśnie taka zdejmująca trochę ciężar też z rodziców, że to naciskanie na granice przez dziecka nie wynika z tego, że one nie chcą tych granic, tylko właśnie, że potrzebują takiego poczucia, że tak dalej jestem bezpieczny i dalej ten mój dorosły nade mną czuwa.
Mhm. Czyli sama miłość bez granic to jest za mało.
Tak, ale same granice bez miłości to z kolei możemy powiedzieć, że jest za dużo, że jest w drugą stronę, tak? Bo wtedy rodzic staje się
Wrogo kontrolującym rodzicem.
taką osobą, która tylko będzie wyznaczała, co musisz, nawet nie co możesz, tylko właśnie co musisz, co masz zrobić, w jaki sposób masz zrobić, nie daje żadnej takiej przestrzeni na samorozwój, tylko musisz realizować pewien mój obraz, który ja sobie wymyśliłem. I to też sprawia, że dzieci...
To tutaj nie ma, o to, o czym mówisz, to jest też niebezpieczne o tyle, że tutaj nie ma przestrzeni na jakiś indywidualizm, czyli na to, żeby moje dziecko było, no poszło trochę swoją drogą, w sensie, żeby było oddzielnym bytem i nie było kopią mnie, czyli żeby nie robiło całe życie tak, jak ja sobie tego życzę, tylko żeby też robiło po swojemu. A nie zawsze to co ten pomysł, jaki nam w głowie siedzi, jest jedyny słuszny. Są też inne możliwe rozwiązania, prawda?
Tak, dokładnie. I dziecko, które styka się, które funkcjonuje z takim dorosłym rodzicem, które tych granic stawia bardzo dużo, bardzo ścisłych, a jednocześnie tej miłości od siebie nie daje, no to zazwyczaj takie dziecko idzie w dwie strony. Albo idzie w taką stronę emocjonalnego wycofania i takiego trochę poddania się z tym, że nie będę starał się odkryć sam siebie, tylko będę robić tak, jak mi ludzie każą, bo oni wiedzą lepiej. Albo odzywa się w tym dziecku i rodzi się taki bardzo silny bunt na to, że...
Czyli niezależnie od tego, czy rodzic będzie miał rację, czy nie, to będzie taka postawa buntownicza. I tak samo też takiej z perspektywy, że jak spojrzymy sobie na nasze dzieci, które kiedyś no, mają być dorosłymi i mają być, no chcemy, żeby w tym społeczeństwie funkcjonowały prawidłowo. No i co w momencie, kiedy dzieci bez mrugnięcia okiem bardzo posłusznie wykonują nasze polecenia, ale potem w życiu dorosłym mogą znaleźć się w takim środowisku, gdzie no, ktoś będzie ich wykorzystywał i też będą bardzo, bardzo posłuszne kosztem właśnie własnych granic. Więc jak zawsze mówię o tym, żeby mieć takie cele dalekosiężne i żeby myśleć w takich kategoriach, że moje dziecko kiedyś będzie dorosłe. I jakbyśmy chcieli, żeby to dziecko funkcjonowało w społeczeństwie. No, większość rodziców chce, żeby te dzieci były niezależne, żeby znały swoją wartość, żeby były sprawcze, żeby nie dawały się wykorzystywać, żeby wchodziły w dobre relacje, w dobre takie związki partnerskie, żeby zakładały rodziny, albo jeżeli nie zakładają rodzin, żeby żyły w sposób zgodny z tym, jakie wartości wyznają. No i teraz tak, no znowu, równowaga, miłość i granice to jest to, co powinno nam przyświecać. I ta równowaga pomiędzy miłością a granicami też daje właśnie poczucie bezpieczeństwa, ale też umożliwia rozwój. Czyli bezpieczeństwo i rozwój. Równowaga, miłość, granice, po drugiej stronie bezpieczeństwo i rozwój.
I jednocześnie jakby tak dodatkowo w bonusie to dziecko uczy się takiej samoregulacji, bo ma tą bezpieczną przestrzeń, ale jednocześnie styka się na co dzień z pewnymi takimi dla siebie trudnościami, ograniczeniami, tak? Czyli nie wszystko idzie po mojej myśli w 100% i uczę się radzić sobie na tym takim moim dziecięcym poziomie w bezpiecznych okolicznościach, co jest niezwykle ważne. Kiedy towarzyszy rodzicowi i miłość, i ta chęć mądrego stawiania granic, dziecko ma pewne poczucie sprawstwa, tak? Jeżeli te granice są mądrze postawione, to one są w pewien sposób elastyczne, co czasem sprawia, że biorąc pod uwagę okoliczności, które mamy, I kiedy nasze dziecko w jakiś fajny sposób potrafi uargumentować swoją chęć czy swoją postawę, to my możemy tą granicę w jakichś określonych miejscach przesunąć. Uczy dziecko odpowiedzialności, no bo jeżeli przekraczam pewną granicę, no to mamy pewne konsekwencje, tak? I jeżeli taki schemat towarzyszy dziecku od tego wczesnego dzieciństwa, no to to nie jest przytłaczające, tylko to jest uczące i wspierające, no a przez to też ta odporność psychiczna, która jest niezwykle ważna w życiu dorosłym, powoli w taki sposób zbilansowany nam się buduje.
To jest bardzo ważne, co mówisz i myślę sobie, że warto też powiedzieć, co tak naprawdę może nam utrudniać stawianie granic dzieciom. Bo dzieci to, że będą próbowały te granice przekraczać, to jest jedno, czyli będą naciskały te klamki, żeby sprawdzać, czy drzwi na pewno są zamknięte, ale warto, żebyśmy spojrzeli na siebie jako na rodzica i żebyśmy się zastanowili, co nam te granice, stawianie tych granic utrudnia. I na pewno takim czynnikiem to jest lęk przed konfliktem z dzieckiem.
Tak, bo my jako rodzice wcale nie lubimy, kiedy nasze dziecko okazuje trudne emocje. I bardzo często, kiedy widzimy u naszego dziecka jakąś złość, smutek i pewien bunt, to przez to, że automatycznie jakby bierzemy bardzo do siebie te emocje, czyli mamy takie wrażenie, że one są skierowane w nas, no to powodują nasz bardzo silny dyskomfort.
No i trochę świadczą o tym, że my jesteśmy złymi rodzicami, bo nasze dziecko się frustruje, denerwuje, płacze. Ale tak naprawdę ta frustracja, płacz i zdenerwowanie to są emocje też potrzebne i też są potrzebne, żeby ta osobowość dziecka się rozwijała w sposób prawidłowy. Więc to jest to. Kolejna sprawa, no to też nasze własne doświadczenia z dzieciństwa. Czyli czy chcemy, czy nie chcemy, to w momencie, kiedy mamy dzieci w wieku 2, 4, 5, 6 lat, czy nawet te starsze, to trochę, czy tego chcemy, czy nie, przypominają nam się w sposób może taki mniej świadomy, wracają do nas różnego rodzaju wspomnienia z dzieciństwa. I też nasze ciało potrafi reagować w różny sposób, na zasadzie takich flashbacków emocjonalnych. Więc tutaj, jeżeli sami byliśmy wychowani w jakimś systemie, chociażby na przykład bardzo takim surowym, karzącym, autorytarnym, no to możemy w ogóle bać się stawiania granic, bo nam właściwie każda granica będzie kojarzyła się z tym surowym takim systemem, w którym my byliśmy. Więc już możemy w ogóle zrezygnować z tych granic, bo chcemy, żeby nasze dzieci miały dużo większą swobodę, ale czasami ta swoboda jest za duża No bo chcemy zrobić coś zupełnie innego niż robili nasi rodzice. Ale ja zawsze powtarzam, że jeżeli robimy coś dokładnie przeciwstawnie, to trochę cały czas jesteśmy przyklejeni do tych naszych wspomnień i do tych naszych opiekunów, rodziców, którzy no nie zawsze byli fantastyczni i wspierający. Więc szukajmy własnej drogi i nie popadajmy w skrajności, bo wszystkie skrajności są złe, więc jeżeli byliśmy w jakimś skrajnym systemie wychowania, zanurzeniu w dzieciństwie, no to przyjrzyjmy się temu i wyciągnijmy wnioski, żeby też to zrównoważyć, kiedy mamy nasze własne dzieci.
Dokładnie tak. I takim kolejnym czynnikiem, który zdecydowanie nie sprzyja stawianiu granic, a może bardziej nawet przestrzeganiu tych granic, jest nasze zmęczenie i taka zmienność emocjonalna, czyli to, że my jako osoby dorosłe jednak żyjemy w świecie mocno obciążającym, męczącym. Mamy bardzo dużo jakichś takich trudności, które ciągle gdzieś w naszej głowie są i w momencie, kiedy tych obciążeń jest więcej, to trudniej nam jest tych postawionych granic przestrzegać i trochę tak czasem dla świętego spokoju machniemy ręką, mówimy: dobra, to już dzisiaj odpuścimy sobie to pilnowanie granic i zasad, no ale niestety to prowadzi do tego, że dzieci uczą się, że jednak te granice nie są stałe.
Czyli że są wyjątki.
Czyli że są wyjątki, czyli że trzeba może częściej naciskać, żeby częściej uzyskać taką bardziej dla siebie pozytywną odpowiedź rodzica. Także to oczywiście jest trudne w momencie, kiedy jesteśmy zmęczeni i kiedy jesteśmy emocjonalnie tak naruszeni różnymi sytuacjami z naszego życia, ale warto mimo tego tych wyznaczonych granic jednak przestrzegać i się trzymać.
I też w tym, żeby te granice były jasne, też pomaga moim zdaniem przyjrzenie się, jakie mamy priorytety w ogóle w rodzinie. Czy priorytetem w naszej rodzinie jest edukacja, czy jest na przykład, nie wiem, zdrowie fizyczne, czy sport, czy no, cokolwiek innego. I to jest trochę co innego niż wartości, jakie wyznajemy, no ale mamy jakieś priorytety. W związku z czym przy wyznaczaniu granic warto być też przy naszych priorytetach i mówić, że no ze względu na to, że i to mówić to jasno, wielokrotnie powtarzać, że w naszej rodzinie priorytetem jest to i to, w związku z czym teraz mogę ci na to pozwolić albo nie mogę pozwolić. To też jest coś, co pomaga nam jako dorosłym zauważyć, czy akurat w tym momencie to jest dobry moment, żeby zgodzić się na coś albo nie. I kolejna rzecz, to jest, też może się pojawić coś takiego, taka chęć no, bycia lubianym przez dziecko. Ja myślę, że to też jest bardzo takie charakterystyczne dla instytucji dziadków, bo oni jakby swoje już zrobili w kontekście bycia rodzicem, a teraz to bardzo by chcieli być ulubionymi dziadkami dla swoich wnucząt, więc trochę też te granice nie do końca są gdzieś tam wyznaczane, ale tak samo dzieje się również i No jeżeli chodzi o mamę i tatę, a w szczególności jeżeli jedno z rodziców jest bardziej surowe, a drugie chce być to łagodniejsze i chce być bardziej lubiane. Więc no tutaj już mamy znowu takie trochę rozdwojenie, no bo te granice powinny być jakby postawa wobec granic powinna być uwspólniona, jeżeli chodzi o rodziców, czyli powinni wyznawać podobne wartości, priorytety, zasady i te granice powinny być podobne, no żeby też dziecko nie próbowało przechodzić z jednej strony na drugą.
Manewrować między rodzicami. Mhm. No i mamy też taką sytuację, w której po prostu nie potrafimy tych granic stawiać i pilnować. Nikt nas tego nie nauczył i trochę po prostu nie wiemy, jak to robić. Mylimy karę z konsekwencją i chociaż chcemy bardzo dobrze i te nasze intencje są dobre, to jednak gdzieś nam się to rozmywa z powodu braku narzędzi po prostu. Ale myślę, że jak uświadomimy sobie to, że może tych narzędzi nie mamy, albo któreś z tych rzeczy, o których przed chwilą mówiłyśmy, u nas się pojawiają, to taka autorefleksja do tego, że jednak ten temat granic jest ważny i może powinienem coś zrobić, żeby bardziej nad tym popracować. To już jest pierwszy krok w taką dobrą stronę do tego, żeby tą oś miłość i granice ustawić we właściwy sposób.
Ja jeszcze mówiąc o granicach, myślę o tym, że granice zdecydowanie pomagają budować tożsamość, bo to, w jaki sposób jestem uczona jako dziecko, że moje granice są ważne, to ja też wiem, gdzie kończy się mój trochę świat wewnętrzny, gdzie zaczyna się ten zewnętrzny. Wiem, kogo i na jakich zasadach mogę dopuścić do siebie, nie tylko fizycznie, w takim kontakcie, powiedzmy, społecznym, ale też w takim kontakcie mojego życia wewnętrznego, w kontakcie emocjonalnym, psychicznym. Wiem, kiedy się źle czuję, bo wtedy wiem, że te moje granice są naruszane, więc ta tożsamość przy tych jasnych granicach buduje się na pewno w taki sposób, może nie chcę powiedzieć trwały, ale to na pewno pomaga w budowaniu tożsamości. I też w budowaniu takiej wiedzy, kim jestem, dokąd zmierzam, czego potrzebuję. W takim kontekście opisywania siebie, jaki jestem i z kim chcę być. Kto daje mi poczucie, przy kim się czuję radosny, a przy kim nie chcę przebywać, bo z jakichś powodów nie czuję się komfortowo przy tej osobie. I to jakby wszystko gdzieś bym wokół tej tożsamości postawiła, ale też druga rzecz w kontekście samoregulacji, takiej samoregulacji też emocjonalnej. No bo o ile emocje potraktujemy jako sygnał, jako wskazówka tego, co się dzieje na zewnątrz, ale też emocje mogą być taką wskazówką, kiedy moje granice są naruszane. Czy ja je w odpowiedni sposób bronię. No bo jeżeli jestem w dyskomforcie, to znaczy, że albo moja potrzeba nie jest realizowana, albo moja granica jest naruszana, albo dzieje się coś, co nie jest zgodne z moimi właśnie priorytetami, z moimi wartościami. No i kiedy uczę się tego w kontakcie z rodzicem, kiedy rodzic też modelując pokazuje, że jego granica została naruszona, no to mam większą, jakby, może nie tyle możliwość, ale większe umiejętności odnośnie rozumienia moich emocji, moich stanów emocjonalnych, moich uczuć, a przez to też regulacji tego. No bo uczę się i widzę, że pewne emocje przychodzą, one są wskazówką, że wydarzyło się to i to. Wiem, że one po chwili miną. Wiem, co się dzieje z moim ciałem, wiem, dlaczego określone jakieś objawy związane chociażby z napięciem mięśniowym się pojawiają, czy z jakimś poceniem się, na przykład w sytuacji jakiejś nerwowej. Więc to wszystko sprzyja samoregulacji i też takiej odwagi odnośnie eksperymentowania właśnie, też związanej z emocjami, czyli chociażby z ekscytacją, z radością, no bo też zawsze mówimy o tych mniej komfortowych emocjach, ale przecież jest dużo takich bardzo, bardzo, bardzo przyjemnych w odczuwaniu. No i kolejna rzecz, znowu relacje rówieśnicze, no, które nie zawsze są wspierające, a które czasami pewne środowiska no, są jednak patologiczne i które jednak zachęcają chociażby do tego, żeby wejść w różnego rodzaju uzależnienia. Co jeszcze? No też budowanie takich, też te granice pomagają w budowaniu zdrowych relacji i też w byciu takim asertywnym. A wiemy, że bycie asertywnym to jest bardzo taka spora umiejętność. No w jaki sposób te granice określać, w jaki sposób, co moglibyśmy poradzić naszym widzom w kontekście tych granic? Od czego zacząć, nie?
Na pewno jeżeli chcemy określić granice i przestrzegać tych granic, to warto jest mówić o konkretnych zachowaniach, a nie o postawach. Czyli tutaj staramy się wyjść poza etykietowanie, tylko skupianie się na tym, że dana zasada odnosi się do danego zachowania. Czyli na przykład teraz rozmawiam, to stukanie mi przeszkadza, a nie jesteś ciągle hałaśliwy, przeszkadzasz i mnie nie słuchasz, tak? Albo chlapanie wodą brudzi lustro, zamiast Nie doceniasz mojej pracy i ciągle bałaganisz, tak? Czyli skupiamy się na tym, co tą granicę naszą przekracza tu i teraz, jakie zachowanie, a nie jaka postawa taka ogólnie rozlewająca się właśnie na tą etykietę, którą doklejamy do drugiej osoby. Przy przestrzeganiu, określaniu granic na pewno bardzo ważne jest takie bycie bezpośrednim i konkretnym. Czyli jeżeli mówimy, nie możesz przychodzić do domu zbyt późno, no to to zbyt późno jest na tyle abstrakcyjnym pojęciem, że później ciężko jest nam wyegzekwować na przykład ewentualne konsekwencje, tak? No bo zbyt późno dla mnie to jest inna godzina niż zbyt późno dla naszego dziecka, więc jeżeli stawiamy pewną granicę, to musimy powiedzieć dokładnie, gdzie ta granica przebiega, tak?
Zbyt późno dla nas może być co innego niż dla dziecka.
Czyli wróć na kolację o 6:30. I wtedy mamy konkretny punkt, do którego możemy się odwołać. W kontekście jakby już przekraczania tych granic też musimy bardzo jasno określać konsekwencje. Czyli dziecko musi wiedzieć, zanim przekroczy granicę, że za tą granicą są pewne konsekwencje, które mogą je dotknąć, jeżeli ten krok zostanie wykonany.
Czyli też my mówiłyśmy wielokrotnie o konsekwencjach naturalnych, czyli na przykład jeżeli dziecko wraca, mówimy, że wróć na kolację na godzinę 19 i dziecko na tą kolację nie wróci, no to naturalną konsekwencją jest to, że nie zje z nami tej kolacji i że będzie musiał jeść tą kolację zimną albo będzie musiał sobie sam ją odgrzać na tej zasadzie. To, co powiedziałaś o tych konsekwencjach, ale też popierajmy słowa naszym działaniem, czyli jeżeli ustaliliśmy z dzieckiem, że konsekwencją jego zachowania no będzie to i to, no to bądźmy przy tym i popierajmy te słowa naszym działaniem, czyli trzymajmy się tych zasad, które wyznaczaliśmy.
Tak, i kiedy jakby temat dotyczy tych granic i ewentualnych konsekwencji, to powinniśmy mówić w sposób stanowczy. Nie chodzi o to, żeby krzyczeć czy nadmiernie podnosić głos, ale chodzi o to, żeby całą postawą naszego ciała to dziecko wiedziało, że temat jest ważny. A tak jak myślę, że wszyscy wiemy, nie tylko przekaz werbalny do nas dociera, ale nawet w większym stopniu wpływa na nas to, co dana osoba robi, w jaki sposób się zachowuje i co ten język ciała do nas mówi. Więc jeżeli nawet będziemy mówić bardzo głośno, ale nasze ciało będzie mówiło, że to wcale nie jest ważny temat, to to dziecko jednak nie weźmie tego na poważnie. A jeżeli ten nasz głos będzie stonowany, ale nasza postawa ciała będzie mówiła, że to jest coś, na czym mi bardzo zależy, to jest granica, której nie przekraczamy w tym domu, to to dziecko też zupełnie inaczej do tego na pewno podejdzie.
Zdecydowanie. Dziękuję Ci, Aniu, za rozmowę i zapraszamy już za tydzień.
Dziękuję Ci, Gosiu.
Przed nami kolejne ciekawe tematy. Jeżeli macie też pomysł na to, o czym mogłybyśmy Wam opowiedzieć, to piszcie w komentarzach. Dziękujemy za Waszą uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Partnerem programu Rozmowy Terapeutyczne jest nauczyciel.tv, platforma dla nauczycieli, pedagogów, psychologów i innych specjalistów. Znajdziesz tam certyfikowane kursy i szkolenia stworzone przez doświadczonych praktyków, które zwiększą Twoje kompetencje i przyspieszą awans zawodowy.